Witam serdecznie w kolejnym odcinku Wielkiej Encyklopedii Retro Gier. W tym odcinku zaczynamy oczywiście od wielkiego hicioru, powiem wam. Ace Ventura. Mam tą grę, jednak jest problem ze starymi grami z uruchomieniem, a ta gra ma wyjątkowo duży problem. Została stworzona na jakimś dziwnym silniku i w dzisiejszych czasach na nowych kompach nie odpala się ta gierka. Ja już rozwiązałem ten problem, da się emulować po prostu stary Windows, Windows X P. Na Windowsie X P ta gra działa, więc może kiedyś ogramy polską wersję, w której chyba wcielał się Cezary Pazura, o ile pamiętam. Chyba Cezary Pazura się wcielał w Ace Ventura, więc może być bardzo ciekawie. W każdym razie gierka jest kozacka. W czasach jak ona wyszła, w ogóle wtedy bardzo dużo gier było polonizowanych. Zresztą teraz też, tylko teraz jest mniejsza ilość, mam wrażenie, gier z dubbingiem. Ale może to, to też takie mam wrażenie, bo jest tych gier dużo więcej, ciężko mi powiedzieć. Natomiast na pewno w Ace Venturze dubbing i ogółem, jeżeli chodzi o gierkę Ace Ventura, to no, wymiatała ta gierka. W tamtych czasach ta gierka wymiatała i do dzisiaj myślę, że jest to świetna przygodówka. Tak myślę, dopóki nie zagram. Tak samo myślałem o Resident Evil zero. <laughs> I się okazało, że faktycznie no, pod kątem klimatu gra trzyma poziom Resident Evil zero, natomiast pod kątem gameplayu to się męczę straszliwie. Musiałbym po prostu zresetować tę grę, zagrać jeszcze raz. Trzeba inaczej, jakby w starych grach czasami trzeba przestawić sposób myślenia, bo inaczej człowiek się zaczyna męczyć przez fakt, że no, ta gra ma zupełnie inne, inny rodzaj, że tak powiem, sterowania, inny i tak dalej. Ale dobra, nie będziemy tu gadać o Resident Evil zero. Lecimy dalej. W każdym razie, jeżeli chodzi o, jeszcze o Ace Ventura, to w pewien sposób była to dla mnie taka przełomowa przygodówka, bo ona jest taka bardzo, bardzo filmowa pod kątem animacji, pod kątem tego wszystkiego. Bardzo, miałem wrażenie, pamiętam, jak grałem w tą grę, że jest to po prostu, że nie da się lepszej grafiki już zrobić, no bo tam było wszystko animowane, rysowane i tak dalej, jednakże <laughs> rozdzielczość była słaba, nie? Jak na dzisiejsze czasy ta rozdzielczość jest bardzo słaba i to niestety się odbija na jakości tej gry. Więc pomimo, że gra jest rysunkowa, to się zestarzała pod właśnie tym kątem, czyli pod kątem tego, że niska, w niskiej rozdzielczości była zrobiona. Pod tym kątem niestety się zestarzała. I pięć gwiazdek. Ja w ogóle sprawdzę, to, to jest niestety gra pewnie na licencji, więc nie sądzę, aby była na Steam. Eee, Ventura nie ma, no to było wiadomo. Czyli dobrze ja to wpisałem. A C Ventura może być osobno pisane. Ven... No nie, nie ma. Nie ma niestety na Steam tej gry. Można o takim czymś pomarzyć. Niestety gierki licencjonowane miały właśnie to do siebie, że się zazwyczaj nie pojawiły. Nie pojawiają później remake'i i tak dalej. No chyba że już tam faktycznie zdarza się to, ale bardzo, bardzo rzadko. I tu jeszcze minęliśmy, bo zacząłem od Ace Ventury, bo od razu mi się rzuciło w oczy. Minęliśmy tutaj coś takiego jak jakiś M M O, <laughs> które widząc symbol M M O od razu pomijam, bo nic o tej grze wam nie powiem, ale coś takiego jak Ace of Angels. Ej, tu mam nawet teksty, tu jakaś zapowiedź do gry, ale nic tutaj nie wiem, nie dowiemy się, możemy sobie zerknąć tylko na screeny. Całe G widzę, ale to chyba taka gra cztery K z tego co widzę. Tutaj coś taka ala strategia. Z tego co możemy dojrzeć po screenach, to jest ala taka strategia cztery K w kosmosie. No i tyle. O grze już nikt nie pamięta. Ja nawet ją <laughs> pominąłem na początek, bo więcej o niej powiedzieć się nie da. Kosmiczny symulator Massive M M O z elementami R P G. Akcja przenosi nas do dwudziestego szóstego wieku, gdzie cały znany obszar przestrzeni kosmicznej zamienia się w wielki teatr działań wojennych. No, wraz z setkami innych graczy wybieramy, po której z, z rywalizujących stron stajemy, aby walczyć w obronie jej interesów. Podczas rozgrywki awansujemy w szeregach naszego narodu, no i tak dalej. Dobra. Lecimy. Kogo to interesuje? Lecimy dalej. <laughs> Ace of the Pacific. To jest znowu symulator dziewięćdziesiąty drugi rok. Nic tu wam nie powiem o tym. Ace of the Pacific, symulator samolotu. Jak widzicie tutaj, to tych takich samolotów pierwszowojennych. Więc, więc cóż tu wielce można powiedzieć. Z dziewięćdziesiątego drugiego roku. Tutaj też oceny nie mamy, niestety. Możemy sobie sprawdzić, czy przypadkiem jakaś część nie trafiła na Steam. Ace of the Pacific, Ace of Galaxy, Ace of Luftwaffe. Proszę, Ace of Luftwaffe tutaj jest. O, to jest taki shoot 'em upik. Ace of Luftwaffe Squadron. No. Ace of Adventures, Luck of the Pawn. Proszę bardzo, jakaś karcianka gratisowa. No i tyle. Dobra.
I tu mamy kolejną, Ace of Pacific World War Two tysiąc dziewięćset czterdzieści sześć, czyli wersję, pewnie latamy tutaj jakimś samolotem. Tak, jakimś nowszym samolotem chyba latamy. Chociaż wygląda to prawie identycznie, nie wiem, czy to nie są te same screeny, chociaż ten jeden chyba się różni. Czekaj. Ace of the Pacific. Tak, tutaj jeden screen jest inny. A te dwa chyba są nawet identyczne. Dobra, lecimy dalej. Nic o symulatorze z dziewięćdziesiątego drugiego roku wam nie powiem. Tutaj mamy Ace over Europe. To też dziewięćdziesiąty trzeci. Kolejny symulator. Wygląda troszkę lepiej niż tamten. No, inny, inny rodzaj, inny rodzaj samolotu. Dobra. Lecimy da-, dalej. Across the Dniepr. dwa tysiące trzeci rok. Single player, multiplayer. Jest to gierka mm, strategia chyba, tak. Aha, to tytuł dodatku do turowej gry strategicznej Korsun Pocket. Dzięki niemu mamy okazję wziąć udział w wydarzeniach rozgrywających się w lipcu tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego, kiedy to operacja Barbarossa znajdowała się jeszcze w swojej początkowej fazie, a wojska niemieckie przygotowywały się do wkroczenia w serce Związku Radzieckiego. Taka, powiem wam, bardzo hardkorowa strategia, bazująca na tym, co znaliśmy. To są takie gry planszowe, gdzie się rozkłada te żetony i tutaj bardziej skupia-, skupiona jest akcja na właśnie rozkładaniu tych sił i myśleniu taktycznym, niż na faktycznym tutaj, powiedzmy, graficznym odwzorowaniu jakimś. Nie? Zamiast, wiecie, zamiast normalnych jednostek mamy takie żetoniki. Takie gry strategiczne, ja trochę za młodu pogrywałem w takie gry strategiczne i na komputerze gdzieś później, w późniejszym czasie dużo to grałem. Grałem na przykład, miałem, y, tą, czekaj, jak ona się nazywała ta gra? Boże, rozkładanie tej gry to był koszmar, to była taka wielka plansza na cały stół i po prostu setki żetonów, setki żetonów i to była bitwa o, o Kircholm, tak, bitwa o Kircholm. Bitwa o Kircholm i tą bitwę o Kircholm jak rozłożyłem na takim wielkim stole, to siedziała na tym stole u mnie parę miesięcy, zanim skończyłem tą grę, ale przeszedłem. Przeszedłem scenariusz razem z jednym znajomym, który do mnie przychodził. Przeszliśmy ten scenariusz i więcej w tą grę nie zagrałem, no bo nie dość, że kilka miesięcy nam to zajęło, spotykaliśmy się tam z raz, dwa razy w tygodniu, graliśmy w tą grę, to nie dość, że nam to zajęło kilka miesięcy przejście tej gry planszowej, to jeszcze potem Za drugim razem, jak chcieliśmy ją rozłożyć, no to coś tam wypadło, że trzeba było składać, bo stół był potrzebny chyba na święta i stwierdziliśmy, no nie ma sensu, w tę grę ciężko się grało. To nie była gierka planszowa, w którą się rozgrywało w jeden, wiecie, czy na przykład jeden czy dwa wieczory, a plansza była taka olbrzymia, no nie wiem, taka była mniej więcej półtora metra na osiemdziesiąt centymetrów. Bardzo duża plansza, strasznie duża była plansza do tej gry. Pamiętam, cały stół zajmowała i żetony musieliśmy trzymać w osobnych pudełkach. Ja miałem od swoich wojsk uzupełnienie, uzupełnienia, a kolega miał swoich, no i ogółem ciężko się grało. Więc takie gry później na te komputery odciążały właśnie te stoły i, i można było sobie grać w gierkę na komputerach. I na komputerze też grałem w takie gry, tylko teraz co ja grałem? Na pewno nie to Across the Dniepr, ale dużo takich gier było wtedy. Jak będą tutaj po drodze, na pewno będą, to wtedy wam powiem, w którą grałem, bo tak teraz sobie nie przypomnę. W tą Across the Dniepr chyba raczej nie grałem, a jak grałem, to na tyle krótko, że tego nie pamiętam, bo te gry do siebie były bardzo, bardzo podobne. Dobra. Lecimy dalej. Act of War Direct Action. Act of War Direct Action, dwa tysiące piąty rok, proszę Państwa. I tutaj mamy już ten ocenę, pięć gwiazdek. Jest galeria. Nie kojarzę w ogóle Act of War Direct Action. Nie kojarzę w ogóle tej gry, powiem wam. Zero skojarzeń. Zero skojarzeń. Wygląda całkiem ciekawie. Chociaż nadal nie wiem dokładnie, o co tu chodzi. Przeczytajmy sobie lekko opis. Act of War Direct Action to dość innowacyjna gra strategiczna, też strategiczna, za produkcję której odpowiedzialne jest niewielkie francuskie studio deweloperskie Eugen System. Mamy tu do czynienia ze strategią czasu rzeczywistego, a podstawowy element, który wyróżnia ją na tle zbliżonych tytułów, są widowiskowe walki rozgrywane na ulicach wielu słynnych miast. No to to widzieliśmy. Zobaczmy sobie video. No jak widać po wideo, mało tu widać, bo te wideo to są w takiej rozdzielczości troszkę tragicznej, no ale powiedzmy, coś tam dało się mu podejrzeć. Więc na, jak na czasy dwa tysiące piąty pięć gwiazdek, zobaczcie. No ja w dwa tysiące piątym to byłem konsolowcem, nie? Bardziej. Bardziej konsolowiec był, dlatego mnie ta gra prawdopodobnie pominęła, bo to jest głównie na P C.
Yy, mamy tutaj nawet poradnik. Zerknijmy sobie na poradnik. Nawet poradnik jest do tej gry, kurde. Poradnik do gry. Tu może w tym poradniku będziemy mieć jakieś lepsze screeny. Tak, na szybko sobie przejrzymy, bo jest naprawdę bogata zawartość. O, tutaj mamy misję. Misja pierwsza. Misja druga. Tutaj zobaczcie, są te faktycznie miasta. Trzecia, czwarta, piąta. No, faktycznie w takich aglomeracjach się dzieje. Gra mogła być dzięki temu naprawdę ciekawa. Dobra, mamy tutaj też kody jakieś, trainery, mamy teksty. Jest tutaj recenzja. Plusy, animowane i filmowane wstawki, grafika, dobra kampania dla jednego gracza, fabuła, minusy, monotonne odzywki podwładnych, można by chcieć więcej od sztucznej inteligencji. Takie plusy i takie minusy. I jeszcze mamy tutaj notatki. Ja jestem ciekaw, bo skoro ta gra była taka popularna, czy jest jakiś odzew jej na Steam? Czy jest ona w ogóle? Jest, proszę Państwa, i można ją w tej chwili kupić za pięć złotych. Zobaczcie, cztery pięćdziesiąt dziewięć kosztuje ta gierka. Więc da się ją nawet na Steam kupić w tej chwili. To jest ciekawe. Ja chętnie bym sobie ją sprawdził, nie? Na Steamie. Oczywiście w tej chwili sprawdzał nie będę. Lecimy dalej. Kolejna gierka, Action Man. A bo ten Across the Dniepr sprawdziliśmy na Steam? Chyba nie sprawdzałem. Czekajcie, jeszcze zerknę z Across the Dniepr. Takie stare gry, jak widzicie, Across the Dniepr nie ma. Bo to był zresztą dodatek do gry, więc ja nie wiem, czy to... Action Man dwa Destruction X. To od razu możemy sprawdzić na Steam. dwa tysiące pierwszy rok. Jest szansa, że wydawca na przykład nadal jest i takie starsze gierki się pojawiają, ale nie ma. Nie ma czegoś takiego jak Action Man Destruction X. Obecnie brak planów wydania w Polsce. To była w ogóle y, gra akcji pozwalająca wszystkim graczom na wcielenie się w wielkiego superbohatera Action Mana, który niestrudzenie walczy w obronie dobra na świecie. Jak widzimy tutaj. Niestety nie zobaczymy sobie ze żadnego screena, bo nie ma.
Ale mnie na tyle to powiem wam ciekawi, bo ten Action Man, kurde, no nie, nie grałem. Nie grałem. Ta gra gdzieś, wiadomo, ominęła, ale zobaczmy sobie screeny, bym chciał zobaczyć z tej gry. Aha, to jest taka bijatyka chyba. Zobaczcie. Action Man, czekaj, czekaj. No jak widzę, tutaj z jakimś dinozaurem walczy. Tutaj z tym. Tak, ta gra jest dziwna, że nawet po tych screenach ciężko powiedzieć. Tutaj chyba się idzie. Dobra, mniejsza z tym. Musiała być nie za super ta gra, skoro... Chociaż ja wiem, dużo gier jest takich, co zaginęły gdzieś w czeluściach. Ja to sobie dodam notatkę nawet, żeby o tej grze pamiętać, bo później jak mam tutaj zatwierdzone te notatki z plusami, klikam sobie tylko notatki i mam wyróżnione te gry, które gdzieś tam miały notatkę. Więc jeszcze właśnie Ace Ventura też miałem dać notatkę. Muszę o tym pamiętać, bo to potem łatwo mi znaleźć te gry. I jak będę chciał ograć jakąś na przykład starą grę na kanale, czy coś tego typu, no to mam tutaj wtedy tą notatkę i na przykład Action Man, tą grę może jest niedostępna, tak, tutaj nigdzie, na Steam i tak dalej, ale w takim razie może z jakichś abonwerów da się ją ściągnąć. No i dobra. I ostatnia gra na dzisiaj. Dzisiaj mało gier, bo dzisiaj mało czasu, bo nie chcę też ten odcinek, żeby był za długi. Activision Anthology. Activision Anthology, tu mamy Pitfalla. Tu mamy jakieś te wyścigi, kojarzę, to są atarowskie wyścigi formuły. I tu mamy obronę to miasta. Opis. Na antologię składa się ponad czterdzieści pozycji, które swoją premierę miały pierwotnie na pamiętnym Atari dwa tysiące sześćset. O proszę. Yy, cały zestaw posiada stylowe, klimatyczne menu oraz bonusy w postaci oryginalnych reklam telewizyjnych czy innych powiązanych materiałów dostępnych po pobiciu rekordów w danej grze. Miłym dodatkiem jest również załączona ścieżka dźwiękowa z wieloma charakterystycznymi dla gier z lat osiemdziesiątych motywami przewodnimi oraz dostępne do przeglądnięcia skany wszystkich okładek oraz instrukcji do załączonych gier. No to fajne, takie Activision Anthology na PlayStation dwa to jest, zobaczcie. A ja tego nie miałem, nie grałem w to antologię w Polsce. Wtedy w ogóle nie było mody jeszcze na retro za bardzo. Czyli można powiedzieć, że Activision wyprzedziło swoje czasy. Ciekaw jestem, czy coś takiego. Activision niestety już chyba nie istnieje w takiej formie, tylko jest przez kogoś zakupione, więc już nie wydaje swoich gier, bo gdyby wydawali swoje gry bezpośrednio Activision na Steam, no to mielibyśmy możliwe, że wznowienie tej serii.
Nie, jest Activision, zobaczcie. No tak, Activision to Call of Duty i tak dalej, czyli mają w dupie. Przecież oni są, no właśnie, przecież to Call of Duty, co ja, co ja gadam. Czyli mają w dupie tą swoją antologię, bo przecież teraz jest moda na retro, mogliby to wydać. Mogliby to spokojnie wydać w odświeżonej jakiejś wersji, tak? Chętni do grania w takie by się rzeczy znaleźli. Sam bym sobie coś takiego ograł, szczerze mówiąc, mimo że nie lubię gier na Atari. W ogóle dla mnie Atari to syf, jak to się pisało na tym. <laughs> Jestem raczej po stronie Amigi i Commodora, jeżeli chodzi o takie starsze gry. Nigdy nie lubiłem Atari, jakoś mi się zawsze ono wydawało bardziej prymitywne od Commodora i od Amigi. Chociaż na przykład Atari dwa tysiące sześćset mocno grywałem w gry na Atari dwa tysiące sześćset przez jakiś czas. Przez jedne wakacje to, to była tragedia, to tak człowiek ograł te wszystkie gry tam na tym dwa tysiące sześćset. Mieliśmy taki yy, Atari dwa tysiące sześćset, mieliśmy takie, yy, gdzie na takim przełącz-, takich przełącznikach metalowych się przełączało gry i tych gier było tam kilkadziesiąt. I tam między innymi były takie gry jak na przykład Mappy, była zabawa w chowanego, najbardziej pamiętam, bo z kumplem jak graliśmy z Marcinem, to się wychodziło do przedpokoju, jak druga osoba się chowała i potem druga osoba przychodziła i szukała po tych pomieszczeniach. Było to takie wektorowe, tragiczne pod kątem graficznym, ale nawet fajne pod kątem zabawy, dobrze się to wspomina. Więc ogółem, więc ogółem była to fajna zabawa. No i Activision jest, ale jak widać, no teraz tego Tony'ego Hawka odświeżyli. Mogliby wrzucić taki, taką antologię, nie? Tych czterdziestu tytułów na, na Atari nie tylko mogliby dodać, aczkolwiek, o widzicie, Zork antologii jest. Return to Zork, Zork antologii jest, Cult of Power to też jest stara gierka, też dali, zobaczcie, z dwa tysiące piątego, nawet mamy Police Quest SWAT, Return to Condor jest, czyli trochę starych gierek wydali. Betrayal Collection, no zobaczcie. Police Quest Collection, Gabriel Knight Collection, wszystko z Gabriel Knightem, a tamte gierki atarowskie olali. Może to i dobrze. Dobra, nie ma co tutaj wchodzić w tą dyskusję. Zobaczmy jeszcze Activision Casino.
Ctrl C, Activision Casino. To jest kasyno. Kasyno zawsze mi się wydawało takie fajne, żeby sobie zagrać na komputerze, powiem wam. Chociaż nigdy mnie to nie wciągało jakoś bardzo, dlatego że po prostu no, nie, nie jestem typem hazardzisty, chociaż lubię hazard. W tym sensie lubię hazard, że lubię sobie zagrać te gierki hazardowe, jednak szybko mnie nudzą. Taki, taka rozrywka na tam pół godzinki, godzinkę raz na ruski rok bardzo mi odpowiada. Natomiast jakbym miał dłużej grać w takie gry kasynowe, to szybko się nudzę. Natomiast raz na jakiś czas niestety nie ma. Kasyno tego też tytułu Activision nie wydało, czyli antologii Casino olali sobie. Kasyno wyszło w dwa tysiące pierwszym roku. W tej chwili no, hazard nie jest za popularny, więc może dlatego nie wydają tego. No i mamy jeszcze, dobra, jeszcze tą omówimy ostatnią grę. Adaś i Pirat Barnaba zostawimy sobie już na następny raz. Actua Soccer dwa. Actua Soccer dwa, dziewięćdziesiąty siódmy rok. Ja w piłkę za bardzo nie grywałem na komputerze, znaczy trochę grałem w FIFA, Micro Pro Soccer to była najlepsza piłka, w jaką grałem w życiu na, na Commodora i żadna inna nie była lepsza od niej. <laughs> Żadne późniejsze FIFA i tak dalej. Wszystko to mnie nudziło. To prawda, to jest takie, powiem wam, jakie ja mam wrażenie. Jak odpalam nową FIFA, mówię, wow, fajna grafika, jak fajnie się ruszałem, jakie fajne animacje. Po czym po jednym, dwóch meczach mówię, kurwa, no cały czas te same gęby, cały czas te same ryje. Masz wrażenie, że zmieniasz drużynę, a nadal ci piłkarze się nie zmieniają. Chociaż teraz to jest wiadomo, troszkę lepiej, jak są ci licencjonowani i tak dalej, no to masz, to, to już nie możesz tak mówić. No ale wiecie, o co mi chodzi, z wysoka co tam, ja nie widzę tych gry i z wysoka to widzę tylko tych samych ludzików, wiecie, ludziki latają jedenaście na jedenaście, no nudne to się robi tam po pięciu meczach, można zagrać jeden wieczór i potem najbliższy, na najbliższy rok już być nagranym w FIFA, tak ja mam przynajmniej. <laughs> Jak jeden wieczór pogram, mogę się fajnie nawet pobawić, z kimś ze znajomym sobie pograć, poszczelać gole. Nawet raz na tydzień bym był w stanie zagrać tam z dwa, trzy mecze, jakbym miał z kim tak, wiecie, do multi sobie pograć. Może bym nawet był w miarę, powiedzmy, rozgarnięty w tą FIFA, jakbym troszkę poćwiczył, ale po prostu no, dla mnie to są gry, które szybko mi się nudzą. Takie sportowe. Wolę już wyścigi jakieś, to wyścigi to jestem w stanie długo spędzić przy wyścigach czasu, natomiast przy takiej piłce, czy przy hokeju, czy przy koszykówce, no szybko tracę swoje zainteresowanie tymi tytułami. Actua Soccer dwa totalnie nie znam, nic mi ta gra nie mówi, dla mnie nie była w ogóle istotna i w ogóle jej nie kojarzę, ale zobaczmy sobie, ponieważ to ostatnia już w tym odcinku gierka, zobaczmy sobie jeszcze na screeny, czy coś znajdziemy.
Znajdziemy. To była taka, kurde, a la FIFA, kurde. Zobaczcie tego, no tutaj nie powiększymy, dobra. Tak nam musi wystarczyć. Bo to tam przechodzi nam na stronki, gdzie są te. Actua Soccer jest na Steam? Czekajcie, czekajcie, bo to to aż dziewięćdziesiąty siódmy to były te pierwsze też. A, C, tu, A, S, O. No proszę bardzo, proszę Państwa, jest ta gra na Steam. Actua Soccer dwa, aż mnie zdziwiło, nawet nie chciałem sprawdzać, bo mi się wydawało, że to taka stara gra w piłkę i nie będzie na Steam. Jest. Żądają za nią w tej chwili. Zobaczcie, Actua Soccer, Ice Hockey jest, Actua Tennis, Actua Golf nawet jest. Ja pierdzielę. Actua Sports Collection. Można sobie zgarnąć, jak ktoś jest fanem. Może sobie zgarnąć Actua Soccer dwa, hokej, tenis i golf. Proszę Państwa. Kto to był wydawcą tego? Gremlin Interactive i Pixel Games U K. No to Actua Soccer, że ze względu na swoje, że tak powiem, retro korzenie. <laughs> I zobaczcie, oni tu zamiast wpisać faktyczną datę, kiedy gra była wydana, że to jest gra z dziewięćdziesiątego siódmego, dają, że to niby dwa tysiące dwudziesty drugi rok. I taki gracz kupi, no to się dziwić, że da, będą tutaj, nie wiem jakim cudem, ale kiedyś to grałem, wygrywałem i jakoś ogarniałem, o co chodzi, a teraz to jakaś porażka, nie ogarniam. Great game, will be again. <laughs> A produkt otrzymany bezpłatnie, zaznaczył. No. Nie no, powinni tutaj nie kłamać, bo to jest data wydania na Steam. W październiku dwa tysiące dwudziestym drugim roku na Steam wydali, natomiast gra wyszła w dziewięćdziesiątym siódmym roku. W kwietniu dziewięćdziesiątego siódmego roku, dziesiątego kwietnia dokładnie dziewięćdziesiąty siódmy rok. I szczerze mówiąc, dla mnie znaczyła nic, nie znaczyło, nie grałem w ogóle. Dobra, no to tyle w tym odcinku. Dzięki za uwagę, no i oczywiście zapraszam za tydzień. Za tydzień może nagrać jakiś dłuższy, ciekawszy odcinek, zobaczymy. W tym tygodniu mam troszkę mniej czasu, muszę zrobić inne rzeczy, więc też nie chciałem, żeby ten odcinek był nie wiadomo jak długi. Ale kilka gier udało się omówić. Dzięki za uwagę, do usłyszenia za tydzień. Hejo!